Cześć, dzisiaj jesteśmy na Narodowym Czytaniu w Rzeszowie, w Ogrodach Bernardyńskich, gdzie czytana jest przepiękna lektura Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem. Oprócz tego znajduje się tutaj wiele stoisk, które nawiązują do tej książki. Jaka jest twoja ulubiona książka?
Moją ulubioną książką jest trylogia Flaveless. A z lektur to Bracia Lwie Serce.
Tutaj odbywają się warsztaty plastyczne i warsztaty DIY. Dzieci tworzą zielniki oraz ptaki z krążków drewnianych.
Skąd ten pomysł?
Pomysł wiąże się z lekturą tak naprawdę, no bo Nad Niemnem to jest lektura, w której jest mnóstwo opisów przyrody, w której przyroda gra dosyć ważną rolę, więc stąd zielniki, tym bardziej, że autorka, przygotowując się do napisania powieści, również tworzyła zielniki, zbierała kwiaty, chciała, żeby po prostu mieć większy wgląd w tą przyrodę, żeby móc ją bardziej plastycznie opisać. I też sama się zainteresowała i sama tworzyła zielniki.
Przyjechałem, bo byłem trochę ciekawy, jak to będzie wyglądać. Rok temu też byłem.
Jaka jest twoja ulubiona książka?
Myślę, że opowieść wigilijna, taka, która mi ze szkoły też wpadła, albo też Ania z Zielonego Wzgórza. Myślę, że to są takie moje dwie ulubione książki.
Gdybym miała wybrać, to taką książkę z dzieciństwa. Dobranoc, mój misiaczku, polecam dzieciom, naprawdę.
Lalka Prusa.
Widzę, że na Narodowym Czytaniu nie tylko można posłuchać czytania książki, ale też można coś zjeść. Co tutaj jest na stole?
Takie tradycyjne nasze jedzonko. Są proziaczki, jest smalczyk, rogaliczki, bułeczki, makowiec. No takie nasze tradycyjne wiejskie jedzenie.
Co tutaj robicie?
Czekamy na naszą byłą wychowawczynię.
Czyli przyszliście tutaj z klasą?
Nie, sami tylko po prostu wiedzieliśmy, że tutaj będzie, więc przyszliśmy ją odwiedzić.